Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym All Time Detailing epizodzie. W dzisiejszym odcinku zmrozimy lakier w najnowszej Porsche Panamera Turbo E-Hybrid o mocy 519 koni.
Oh my God, I'm just playing with them now, yeah. Oh my God, what she saying, say it loud, yeah. I can't respect it, I'm in the gym, but I am not flexing. Came from a Ford, I'm needing a Lexus. Shooting like Luka, I told him I'm next, shit.
A do sety robi w 3,7 sekundy. Jak już się rozpędzi do maksymalnej prędkości niby 290, myślę, że pójdzie więcej, to staje w miejscu dzięki tym ceramicznym wielkim zaciskom hamulcowym. No i patrzcie, auto praktycznie za banie, a tylko tyle dają w fabryce folii PPF. No, jeżeli nie zabezpieczyłby klient tego samochodu całego bezbarwną folią, to tutaj już po praktycznie 1000 km będzie mnóstwo odprysków. Klient jest bardzo świadomy, także wy również bądźcie i zabezpieczajcie wartość swoich perełek. A więc kochani, jeżeli się martwicie o swój lakier i zastanawiacie, czy okleić samochód bezbarwną folią, to tutaj macie dowód. Tutaj jest niezabezpieczona maska, mnóstwo odprysków, tutaj mamy folię PPF i jak widzicie jest lakier idealny.
Dobra, więc teraz mamy już maskę wrzuconą. Opięliśmy sobie ją na czterech tutaj rogach, żeby się pozbyć wszystkich nadmiarów i jak najwięcej. No i teraz jak mamy maskę już, musimy sobie trochę ją też podlewać, bo tutaj na takich wystających elementach ona sobie bardzo lubi łapać. Musimy mieć cały czas mokro pod folią. Folię sobie też moczymy na górze, żeby nam się lepiej rakla ślizgała. No i tak naprawdę możemy przystąpić do laklowania, tylko musimy uważać, bo tą maskę robimy z formatki, czyli musimy uważać, żeby nam wszędzie, wszędzie starczało folii na zawijkę.
Tutaj, gdzie ja ciąłem, jest tylko taka ryska, folia nie jest w ogóle przecięta, a ona odrywa mi się typowo po moim tutaj cięciu, więc jest to ultra bezpieczne dla lakieru, jeśli oczywiście ktoś, kto wykonuje takie prace, jest w tym doświadczony.
Mamy drzwi już narzucone. Tu jest o tyle problem, że lusterko wychodzi właśnie z drzwi, a nie tutaj z tego miejsca, dlatego mamy tutaj w formatce rozcięcie, które się będzie tutaj delikatnie łączyło. Dlatego trzeba to bardzo precyzyjnie ułożyć, żeby później nie było nigdzie tego widać, bo będzie to wyglądać co najmniej komicznie.
Dobra, więc właśnie narzuciliśmy sobie folię, spsikujemy ją lekko z góry i teraz już będzie proces ustawiania, reglowania, czyli w sumie najprzyjemniejsze to, co w tej pracy jest.
Jak widzicie, mamy już trochę auta oklejonego i napiszcie w komentarzu, czy wolicie ten piękny macik, czy może połysk, bo to jest odwieczna wojna. Połysk jest fajny, ale My uważamy, że mat jest dużo ciekawszy i przede wszystkim jest teraz modny, a jeżeli możecie mieć stuprocentowe zabezpieczenie swojego lakieru przed zarysowaniami i przy okazji stylizację, no to grzech z tego nie skorzystać, a w Porsche Panamera nie ma możliwości zamówienia takiego matowego lakieru, także samochód staje się zdecydowanie unikatowy. Teraz rzucamy ćwiartkę od strony pasażera, kolejnie od kierowcy i następne elementy, także zostańcie do końca. I teraz tak, ta końcówka jest najważniejsza, tak żeby wszystko było idealnie dopieszczone i przez ostatnią godzinę nawet 3-4 osoby pracujemy przy jednym aucie, żeby ten efekt finalny był po prostu powalający. Zostańcie do końca i zobaczcie reakcję klienta. Mamy przykryte, żeby się nie zakurzyło.
Drugi raz.
<laughs> Dokładnie. I teraz odkrywamy, co?
Super.
No i co? Jeszcze z takich ważnych rzeczy, no to te słupki, klamki masz pooklejane, lusterka, te listwy na dole, wiadomo, reflektory, tutaj te wszystkie listewki, które były w tym zderzaku czarne, było ich chyba 29 elementów, czy tam około 30. No i co? Ja jestem zadowolony, bo fura naprawdę fajnie wyszła.
Ja na pierwszy.
Ja tą pierwszą miałem okazję oklejać. Dziękuję Ci, że też się zdecydowałeś. A powiedz mi, bo Ty z Rybnika, nie?
No, no.
Co Cię tutaj do mnie przywiało? <laughs>
Ja tam oglądałem generalnie, wiesz?
Okej.
Oglądałem. No, ja też swoją firmę rozwijałem przez jakoś tam, przez, nie przez może social media, ale generalnie przez internet.
Aha. Okej.
Budowlałem taką małą, co miałem kiedyś.
Tak.
To mi pozwoliło się gdzieś, wiesz, skoczyć do góry.
Tak.
Więc widziałem, co się dzieje, no i nie, zaufanie generalnie. Mam na miejscu, coś będę potrzebował, czy coś, jaki, nie wiem, jakiś element się coś odrze, gdzieś coś takiego, to...
Rozumiem. Folia jest jak najbardziej, proces jest odwracalny, można wymienić i tak dalej, także nie ma żadnego kłopotu.
No to jedź.
Dziękuję Ci bardzo za cierpliwość, gratuluję Ci, że zdecydowałeś się okleić.
Dziękuję.
No i co, widzimy się na tym pierwszym myciu.
Dziękuję, kochani, że byliście do końca. Zostawcie subskrypcję, napiszcie, czy wolicie Panamerę w połysku czy w macie i do zobaczenia w ostatnim odcinku. Cześć!